U nas zawsze jest taka zasada, że zaczyna zawodnik, ja kończę.
Proszę bardzo, Mateusz.
Tak, e, dzień dobry. E, po pierwsze chciałbym podziękować przeciwnikom za, za walkę, bo na pewno nie położyli się przed nami, e, co pokazują trzy dosyć wyrównane kwarty. E, na pewno w mecz wyszliśmy nieco ospale, e, z brakiem konsekwencji w ataku, nie trafiliśmy prostych rzutów spod kosza, e, co skutkowało tym, że, że rzuciliśmy tylko trzynaście punktów i to kwartę przegraliśmy dziewięcioma punktami. W następnej kwarcie po prostu wyszliśmy już nas na, na swój poziom, swój rytm, narzuciliśmy swoje tempo i od tego momentu tak naprawdę zaczęliśmy kontrolować ten mecz. Mimo dwóch późniejszych wyrównanych kwart tak naprawdę cały czas trzymaliśmy kontrolę nad, nad, nad meczem. Co na pewno to jest dla nas duży plus, bo ostatnio zdarza nam się wypuszczać takie wygrane mecze. Fenomenalny występ Kuby Dłoniaka. Od wczoraj chodził po hotelu i mówi, kurde, sprawdzałem prognozę pogody. Mówi, <clears throat> fajna... <laughs> Czemu się tak śmieje?
Nie, okej. Nic.
Mówi, że <laughs> sprawdzał tą prognozę pogody, mówi, fajna pogoda będzie, pójdziemy na spacer, na pewno zagramy dobry mecz. No i tak też było, poszliśmy spacerkiem sobie dzisiaj na obiad i, i Kuba e, rzucił trzydzieści dwa punkty, e, chapeau bas, w dwadzieścia trzy minuty, e, nieczęsto się to zdarza. E, Także e, chciałbym podziękować też kibicom, bo była garstka też kibiców naszych, także im również e, dziękuję za przyjazd. E, no i chciałbym podziękować e, chłopakom za, e, za dzisiejszą walkę, bo zostawiliśmy na pewno kawał serca, mimo tego, że byliśmy osłabieni, graliśmy bez trzech zawodników. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze.
Niewiele mam do, do, do powiedzenia po tak <laughs> bujnej wypowiedzi, zwłaszcza o, o tej prognozie pogody Kuby Dłoniaka, ale chciałbym powiedzieć, że każde zwycięstwo cieszy. Laicy by mogli powiedzieć, dobra, przyjechaliście do przedostatniej drużyny, która ma tylko cztery zwycięstwa, na pewno sobie poradzicie. Chciałbym zauważyć, że Polonia Bytom wygrała z tuzami tej ligi, bo wygrała z Krosnem, wygrała z Kotwicą Kołobrzeg, a także wygrała z zespołem G K S-u Tychy, więc na pewno nie przyjechaliśmy tutaj po swoje, z wielkim szacunkiem i, i, i naprawdę z, z ogromnymi obawami tutaj, tutaj przyjeżdżaliśmy, bo wiemy, że drużyna z Bytomia jest nieobliczalna. Po pierwszych pięciu minutach, no niestety wszystko wskazywało na to, że ten mecz będzie dla nas katorgą. Udało się szybko odrobić, odrobić straty i wyjść na prowadzenie. Ogromny szacunek dla mojej drużyny za to, że mimo braku dwóch graczy z pierwszej piątki, e, przysłowiowej z pierwszej piątki, bo u nas nie ma tak naprawdę stałych szablonów, to, ale bez dwóch graczy, a tak naprawdę bez trzech w, w drużynie potrafiliśmy ten mecz wyciągnąć, który jest dla nas na pewno jak, jak mecz za kolejne cztery punkty. Długa podróż przed, przed nami, na pewno w dobrych humorach. Mnie cieszy też osobiście to, że, że pokonałem mojego serdecznego kolegę Mariusza Bacika, legendę, legendę polskiej koszykówki. To, to, to ma dwojaki wymiar dla mnie. Cóż mogę powiedzieć, życzę, życzę Polonii Bytom utrzymania, bo Bytom zasługuje na drużynę w pierwszej lidze za to, jakich macie kibiców, jak, jak was wspierają, za piękny obiekt i, i, i za to, ile, ile wysiłku wkłada w to trener, cała wasza organizacja, wszyscy, wszyscy ludzie związani, związani z drużyną. Dlatego jeszcze raz chciałem powiedzieć, życzę jak najlepiej Polonii Bytom, od teraz im kibicuję w każdym meczu i, i liczę, że w przyszłym roku spotkamy się na parkietach pierwszoligowych, no chyba że nam udałoby się awansować do Ekstraklasy.
Dokładnie.
Tego sobie też życzymy.
Tak, witam serdecznie. Przede wszystkim na wstępie chciałem pogratulować drużynie Żaka Koszalin zwycięstwa kolejnego, a przede wszystkim szczególnie dwóm osobom, trenerowi Rafałowi Knapowi za, za fajną, fajną taktykę i osobne e, gratulacje dla Kuby Dłoniaka, który dzisiaj nas po prostu rozstrzelał. Nie mieliśmy żadnej odpowiedzi. Życzyłbym sobie mieć takiego gracza, który na dziesięć rzutów za trzy punkty trafia sześć z kamienną twarzą i, i robi z nami tak naprawdę co chce. trzydzieści dwa punkty mówią, mówią same za siebie. Mecz rozpoczęliśmy bardzo dobrze, bo, bo, bo tą pierwszą kwartę udało nam się wygrać dziewięcioma punktami. Niewytłumaczalna druga połowa, niewytłumaczalne tak naprawdę pierwsze pięć minut, gdzie zdobyliśmy dwa punkty tylko. I tak, jeżeli mam być uczciwy, to, to chyba niczym nas drużyna z Koszalina nie zaskoczyła w tych pięciu minutach. Po prostu nasza indolencja i nie wiem, jak to nazwać w ogóle, bo, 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 bo zestaw ludzki, e, który przebywał wtedy na boisku, nie był wcale zły, ale po prostu nie mogliśmy, nie mogliśmy zdobyć w tym momencie punktów. Kwarta fatalna, dziesięć punktów zdobytych, trzydzieści cztery stracone. I to jak gdyby ustawiło cały mecz. W drugiej połowie staraliśmy się z całych sił wyskoczyć na całym i, i coś wyrwać. I co się wydawało mnie przynajmniej, że już łapiemy rytm, no to gasił nas Kuba Dłoniak i, e, i Mateusz Kaszowski, który też był dzisiaj nie do, nie do zatrzymania. Obaj, obaj rzucili nam pięćdziesiąt cztery punkty, to jest, to jest bardzo dużo.
Co ja mogę więcej powiedzieć? Tydzień temu, czy tam kilka dni temu mówiłem, że już czas wygrywać i, i, i że drużyna Żaka Koszalin jest jak najbardziej w naszym zasięgu. No muszę to odszczekać dzisiaj i liczyć na to, że chłopcy się zbiorą w sobie i za kolejne cztery dni podejmujemy drużynę z Poznania. Miejmy nadzieję, że, że zagramy takie zawody jak, jak, jak w pierwszej, trzeciej i czwartej kwarcie, bez tej wpadki z drugiej kwarty, bo to było, bo to było naprawdę fatalne. No i trzeba z tym żyć. Taki jest sport, że, a szczególnie koszykówka, bo, bo w piłce nożnej może być dwóch rannych, tu musi być jeden zabity, dzisiaj to my jesteśmy zabici. Jeszcze raz gratuluję e, drużynie Żaka.
Dziękuję, trenerze. Kilka słów od Ciebie, Dominik.
E, No na początku gratulacje dla drużyny z Koszalina. No, zagrali bardzo dobry mecz i w ataku, i w obronie. E, No na pewno dwójka e, Tajkuba Dłoniak i, e, i Mateusz Kaszowski. No, mm, no po prostu nas y, zabili w ataku. E, Jeśli chodzi o naszą grę, mm, tak jak trener wspomniał, trzy kwarty, trzy kwarty były na remisie. E, No ale ta druga, druga kwarta po prostu ustawiła, ustawiła mecz. E, Nie wiem, nie wiem co się stało, ale po prostu zatrzymaliśmy się, nie mogliśmy skonstruować jakiejś dobrej, dobrej akcji, graliśmy chaotycznie. E, No i co najważniejsze, nie trafialiśmy do kosza. Em, Tak jak trener wspomniał, od początku drugiej połowy zaczęliśmy agresywnie, to wychodziło. No ale Kuba Dłoniak e, zagrał, zagrał po prostu na swoim poziomie i, e, i trochę nas gasił, jak e, łapaliśmy swój rytm. Mm, No, miejmy nadzieję, że, że w następnym meczu z Poznaniem nasza gra będzie wyglądała co najmniej inaczej. I, no i po prostu zagramy cztery równe kwarty, y, gdzie będziemy się bić y, po dwóch, po obu stronach y, boiska i to da efekt w postaci zwycięstwa. Dziękuję.